W ramach inauguracji Lubańskiej Wiosny Ekologicznej w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury odbył się koncert edukacyjny dla najmłodszych zatytułowany Tajemnice lasu. Impreza doskonale wpisała się w lubańskie obchody Międzynarodowego Dnia Ziemi.
Bo to jest specjalnie dla was. To wy, jako to najmłodsze pokolenie, które przejmie pałeczkę od nas za ileś lat, wy jesteście bardzo ważni. Tak naprawdę to najważniejsi, bo tym, czym wy nasiąkniecie, to potem będziecie tacy dorośli. A serdecznie witam szczególnie tych, którzy przyjechali do nas spoza Lubania, bo wymagało to trochę zachodu i starań i bardzo serdecznie dziękuję za waszym pośrednictwem, waszym nauczycielom i dyrektorom, którzy umożliwili wam przyjazd. Jeszcze raz bardzo serdecznie was witam. Moi kochani, rok dwa tysiące jedenasty to Międzynarodowy Rok Lasów. I dlatego temat naszego koncertu jest poświęcony między innymi tematyce leśnej i stąd tytuł Tajemnice lasu.
Widziałem swego czasu kiedyś taki film, kiedy ulicą przechodzi rodzinka z małym dzieckiem, no i to małe dziecko w obecności mamy rzuca na ziemię papierek. Papierek spada i rozlega się dźwięk, jak, jakby uderzenie wielkiego kamienia, jakby rozbite szkło się w danym momencie rozsypało. Wyobraźcie sobie teraz, że jest tak naprawdę, że to nie jest fikcja filmowa, tylko jest tak naprawdę. Jak wyglądałyby nasze miejscowości, gdybyśmy za każdym razem musieli usłyszeć, jak papierek spada na ziemię, na chodnik i rozbija się jak filmowe szkło. Nie dałoby się po prostu przez nasze miasta czasami przejść. Dlatego tak ważne jest, abyśmy od najmłodszych lat, czyli od lat takich, jakich wy się teraz znajdujecie, wpajali sobie pewną naukę, że o środowisko należy dbać. Że o środowisko należy dbać nie tylko dla siebie, bo każdy chce mieszkać w miejscu czystym, zadbanym, zielonym, ale również należy dbać, aby pozostawić to środowisko czyste, zadbane i zielone przyszłym pokoleniom. My chcemy zostawić Wam jak najbardziej czyste środowisko, abyście Wy, będąc już później dorosłymi, mogli tak samo uczynić w stosunku do swoich Dzieci. Wy dzisiaj jesteście dziećmi, później będziecie mamami, będziecie tatusiami i będziecie mieli swoje dzieci i też będziecie chciały, jak sądzę, dzięki między innymi Lubańskiej Wiośnie Ekologicznej zostawić waszym dzieciom czyste, zadbane środowisko. Proszę, pamiętajcie o tym, że każdy rzucony na chodnik, na ulicę papierek może brzęczeć jak rozbite szkło. Dlatego wrzucajmy papierki tam, gdzie ich miejsce, czyli do koszy na śmieci, chowajcie je do kieszonki, a później ewentualnie wrzucajcie do napotkanych koszy. Bo papierek jak w ziemi zostanie, to później rozkłada się bardzo, bardzo długo i być może nie tylko wasze dzieci, ale jeszcze i wasze wnuki będą czasami musiały pamiętać, że właśnie o, mamusia mając lat trzy cztery ten papierek wrzuciła. Szanowni Państwo, drogie dzieci, aby nie przedłużać, Lubańską Wiosnę Ekologiczną dwa tysiące jedenaście uznaję za otwartą. Ta placówka, która Lubańską Wiosnę Ekologiczną przygotowała i która Lubańską Wiosnę Ekologiczną koordynuje, otrzymała taką statuetkę Ekoprzyjaźń dwa tysiące dziesięć w dowód uznania za działalność. Ta statuetka została przyznana przez takie pismo Ekonatura i jest to bardzo prestiżowa, bardzo pożądana przez wielu ekologów w Polsce statuetka. Nam w Lubaniu to się udało. Gratuluję pani Agnieszce, gratuluję, gratuluję placów, placówce, jaką jest Regionalne Centrum Ekolo- Edukacji Ekologicznej, ale też i gratuluję nam wszystkim, bo wszyscy się poprzez swoją, powiedziałbym, działalność do tego y, przyłożyliśmy, a was jeszcze raz, dzieci, proszę, papierki chowamy do kieszonki albo do śmietniczków, żeby nie brzęczały nam jak rozbite szkło. Wszystkiego dobrego.
Jak pięknie by mogło być, bo przecież jesteśmy ludźmi. Jest sens był straszny, a tylko śnić, budźmy się, obudź. Wśród krwi pożogi toczy się gra. Codziennie sąd ostateczny. Tu mądrość świata na nic się zda. Musimy znów stać się dziećmi. Jak pięknie by mogło być. Ziemia jest wielką Japonią.
Wystarczy owocu, wystarczy cienia, wiatr pod nią się schroni. Jak pięknie by mogło być, ziemia jest wielką jabłonią. Wystarczy owocu, wystarczy cienia, wiatr pod nią się schroni. Jak pięknie by mogło być, przecież tak dobre jest życie. Jak pięknie by mogło być, przecież tak dobre jest życie. Czy nas słyszycie? Czy nas słyszycie? Czy nas słyszycie?
Las, jak wiadomo, jest skarbnicą różnego rodzaju tajemnic. Tam właśnie rodzi się życie. Rosną młode drzewa, między nimi śpiewają ptaki. Tam znów chrząszcz na drzewo skacze, tu kukułka kuka sobie, szumi brzoza, stęka stary dąb, buk wypina dumnie brzuch. Jednym słowem, jest wesoło!
Czyste powietrze i czysta woda tylko tobie zdrowia doda. Więcej dbaj o to zdrowie, a jak zapytasz panią od przyrody, to ona ci powie. Zbieraj śmieci, nie brudź rzek i mórz, aby każdy kąpać się mógł. Gdy przepisów tych przestrzegasz, wtedy i ty zdrowy biegasz.
Spojrzenie jak odgadnąć mam, czy mnie będziesz chciała, czy mnie będziesz chciała. Przez zielony staw łabędzie dwa grzecznie sobie płyną, czy mnie chcesz, dziewczyno, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Inne oczy masz każdego dnia, diabeł nie odgadnie, co w nich chowasz kradnie. Przez zielony staw przeleciał wiatr, po rozległej doli, fala fale goni, w stawie zimna woda.
Trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Własne oczy masz, komu je dasz? Własne oczy masz, komu je dasz? Własne oczy masz, komu je dasz? Własne oczy masz, komu je dasz?